Witajcie, to Osti z Kości i szybka wrzutka. Dziś bardzo nietypowa gra na stole, czyli Micro Macro Crime City. Gierka detektywistyczna, w której musimy się wykazać nie lada spostrzegawczością. Gra to taka gigantyczna, zajmująca właściwie cały stół mapa, pokazująca bardzo szczegółowo życie miasta, różnych mieszkańców, a także różne zbrodnie. W grze mamy chyba gdzieś tam w granicach 20 spraw, w takich kopertach. Są one koperty takie przeźroczystawe, żebyśmy wiedzieli, co to jest za sprawa, a nie podglądali, jakie mamy w środku karty. Są różne poziomy trudności, od 1 do 5 gwiazdek i mamy jakieś sprawy jak śmierć z góry czy napad na bank. Każda taka sprawa wygląda w ten sposób, że tutaj trochę, właśnie nawet nie spoiler, bo jest to taka tutorialowa sprawa. Mamy The Top Hat, sprawa instruktażowa. Wyciągamy kartę i mamy pierwsze znajdź pub, więc musimy się rozglądać po mieście i szukać pubu. No i tutaj sobie szukamy, szukamy i mamy pub. Jest piwko, jest winko, jest sobie jakiś koleś. Musimy znaleźć stoisko z kiełbaskami. No to jeździmy po mapie i szukamy sobie stoiska z tymi kiełbaskami. Następnie mamy, co się stało z kapeluszem, bo jak się okazuje, tutaj koleś kapnął się, że nie ma kapelusza, więc musimy całą ścieżkę sprawdzić, gdzie ten koleś szedł. O, tu miał kapelusz, a tu na drzewie jakiś dzieciak z wędką. No to wiemy już, że jakieś dzieciaki mu po prostu ten kapelusz zdjęły wędką. No i na końcu mamy dowiedzieć się, gdzie siedzą te dzieciaki. No to szukamy. Jak tu są z wędką, no to jedziemy po mieście i okazuje się, że co? Że są tutaj na ławce, na wędce trzymają ten kapelusz. No to jest bardzo oczywiście prosta sprawa, bo jest tylko tutorial, ma pokazać, na jakiej zasadzie to działa, ale już na przykład na piątym poziomie, no jest tu naprawdę dużo roboty, dużo szukania. Musimy sprawdzać, kto gdzie był, co robił, kto jest podejrzany, gdzie ten podejrzany mógł przedtem się udać. Fajne jest to, że pokazana jest rzecz, która się stała, a my musimy w czasie odtworzyć całą historię, co się działo, kto jak jest z kim powiązany. No jest to <laughs> naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i jest to tak zmyślnie pomyślane. No wszystko to jest strasznie niewielkie, ale w grze mamy też taką fajną lupencję, więc możemy sobie Przybliżać, sprawdzać, bo czasem są dość istotne szczegóły, że widzimy, że na przykład jakaś postać ma w ręku portfel czy pieniądze, gdzieś tam ktoś ucieka samochodem, pieniądze wylatują, w pewnym momencie ich nie ma, to znaczy, że gdzieś już łup ukrył. No gierka jest naprawdę wyjątkowa, bardzo przyjemnie się to gra, choć no powiem wam, że jak dobrze usiąść, to podejrzewam, że w jeden czy w dwa wieczory da się rozgryźć całą gierkę, ale jest to taka typowa na imprezki. Jest kilka spraw jakby pozapudełkowych, bo mamy informacje już gdzieś tam w internecie, jak wygląda jakaś sprawa, gdzieś tam jest jakaś inna podpowiedź, więc tych spraw jest tak naprawdę o wiele więcej niż kopert, które mamy, więc zapewne gdzieś tam w przyszłości wyjdą dodatkowe sprawy. Fajnie się na to patrzy, fajnie to wygląda. Gdzieś tam autorzy napisali, że jak zaliczymy całą grę, to najlepiej wrzucić to w antyramę, na ścianę. Jak ktoś do nas przyjdzie, to zawsze mu zadać jakąś zagadkę odnośnie jakiejś sprawy. Także jeśli będziecie mieli okazję, to w micro macro musicie spróbować, bo jest to coś naprawdę oryginalnego. Na razie to wszystko. Dzięki za uwagę i do kolejnego filmiku. Cześć.